Witaj, witaj, witaj. Dzisiaj 3 styczeń 2025, czyli mam nadzieję, że już jesteś poukładany w kolejnym roku. Dla tych, którzy nie zrobili jeszcze medytacji zasiewającej nowy rok, to dziś ostatni dzień. Zrób, zanim będzie za późno. Tak i teraz powinniście powiedzieć mi na zdrowie. <laughs> Właśnie jak już kichnęłam, to właśnie opowiem Wam coś, o czym mówię w wykładzie swoim z 1 stycznia. Zachęcam Was do obejrzenia, do odsłuchania właściwie, na temat kaszlu, na temat chorób, ale głównie na temat energii, czym jest energia, na temat wolności energetycznej. Mi się głos łamie, a to oznacza, że właśnie jestem w fazie naprawczej, czyli u mnie się uwolniło. Pytanie, czy Wy też po świętach, po Sylwestrze macie takie objawy? Chciałabym, żebyście <clears throat> trochę więcej zrozumieli z energii, trochę więcej, żebyście mogli zrozumieć, czym jest choroba. Uwaga, choroba w innym sposób postrzegana z totalnej biologii. Tam też mówię o lekko cieśni nadgarstkach i takich różnych innych rzeczy. Myślę, że jest dość ciekawy. Zachęcam Cię. A teraz przechodzimy do karty dnia. Moje dochody nieustannie się powiększają. Louise Hay w tej karcie mówi do nas: już dziś zaczynam otwierać się na świat stale rosnącego dobrobytu. Piękna karta na dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Mam nadzieję, że będzie współgrała z Wami. Róbcie swoje w tym dniu 3 stycznia. Mam nadzieję, że będzie to piękny dzień. Dajcie informację w komentarzu, jak wyszedł dla Was ten dzień, co się takiego zadziało, gdzie pojawiła się ta obfitość w Waszym życiu. Zasiewanie pieniędzy może mieliście już zaplanowane w miesiącu styczniu, więc może to jest tylko teraz efekt. Zobaczmy, co się zadzieje. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście w zdrowiu.
Zachęcam do tego, żeby udostępnić dalej, podzielić się zwłaszcza taką dobrą informacją z rodziną, przyjaciółmi. Niech się zadzieje dla większej społeczności. Zaproście do grupy, ale przede wszystkim chciałabym, żebyście pomogli mi, wsparli mnie właśnie poprzez komentarze i subskrybowanie. Tak działa po prostu YouTube. Życzę Wam wszystkiego dobrego na dzisiaj. Dużo miłości. Pozdrawiam, Iza.